Cześć, witajcie z tej strony Serfero. Dzisiaj nagrywam troszeczkę inny odcinek, ponieważ dzisiaj powiem wam, jak zdać WL-kę. I są to po prostu moje sposoby najlepsze, jak po prostu ją zdać, bo wiele osób się o to pytało. Zapraszam was na Discorda mojego serwera NoxRP oraz zostawcie suba, no bo wbijamy 4000 subskrypcji, już niewiele nas po prostu od tego dzieli. No my już zaczynamy. Dobra, pierwszym tutaj moim sposobem jest przeczytanie regulaminu. Jest to wręcz oczywiste, ale wiem, że dużo osób o tym zapomina. Mimo że większość serwerów ma podobne regulaminy, no to się zgodzę, tak, są one podobne, jednak każdy z regulaminów jest troszeczkę inny i po prostu mogą was niektórzy whitelist checkerzy po prostu zagiąć. Kolejnym ważnym sposobem jest bycie niezestresowanym, ponieważ jeżeli przychodzicie zestresowani na pytanie, to whitelist checker myśli, że może ściągacie, może się nie nauczyliście, albo po prostu nie umiecie grać roleplaya i jesteście pierwszy raz. Ja wiem, że czasami trudno jest się tak opanować, szczególnie kiedy po prostu no faktycznie jesteście ten pierwszy raz, ale może to zniechęcić whitelist checkera. Staracie się żartować, ale też nie za bardzo, bo może was uznać whitelist checker za trolla. Wystarczy być miłym dla whitelist checkera, tak samo on będzie miły dla was. Kolejnym moim sposobem jest nieściąganie, ponieważ wiem, że wiele osób ma otworzony regulamin podczas pytania, ale to po prostu widać i to słychać. Jeżeli ktoś nie jest nauczony i co każde pytanie mówi takie a co, co i mógłbyś powtórzyć, no to wiadomo, że tam jedną ręką sobie może scrollować na przykład telefon, szukając pytania, no a przez te y, o, y to sobie zyskuje na czasie i to akurat myślę, no whitelist checkerzy nie są głupi, żaden człowiek normalny nie jest głupi, no po prostu da się to zauważyć. Kolejnym punktem, który też się łączy trochę z tym nieściąganiem i z tym, że whitelist checkerzy nie są głupi, jest to nieużywanie modulatoru, bo jeżeli przychodzicie na modulatorze, no to whitelist checker z buta powinien was już wywalić, no bo po prostu to słychać, jeżeli próbujecie oszukać administrację używając modulatora. Większość z ludzi nie potrafi poprawnie ustawić modulatora, tak żeby brzmieć w miarę wiarygodnie, no więc po prostu jest to oczywiste, żeby nie używać modulatora, nawet jeżeli w grze będziecie chcieli go używać. Najlepiej wtedy zapytać się whitelist checkera, czy jest dozwolony modulator podczas gry na serwerze, jeżeli boicie się swojego głosu lub macie po prostu wyższy głos, bo Myślę, że wiele osób potrafi to zrozumieć, że ktoś ma wyższy głos, szczególnie whitelist checkerzy, którzy są już po mutacji, bo pamiętajcie, że każdy z nas kiedyś nie miał tej mutacji, miał piskliwy głos i tak samo na Noxie RP u nas nie skreślamy osoby, które mają wyższy głos, po prostu nie przeszły mutacji, ponieważ wierzymy, że mogą one tak samo dobrze grać RP jak osoby o wiele, wiele starsze. Kolejnym podpunktem jest to przygotowanie dobrej historii postaci. Starajcie się po prostu przygotować na rozmowę jak najbardziej. Między innymi jest to właśnie historia twojej postaci, ponieważ jest w niej zawarta tak naprawdę cała twoja kreatywność, cały twój poziom RP. Bo jeżeli przychodzi Maciuś, nieważne ile lat, wiek jest nieważny, przychodzi sobie Maciuś, co mówi, ja bym chciał zostać gangsterem, no to to jakoś zbytnio nie przekonuje mnie, żebym przepuścił go na whitelistę. Najlepszym moim sposobem, z którego korzystam, jest to rolnik, bezdomny, może dziennikarz, albo po prostu założenie swojego przedsiębiorstwa. No bo ponieważ jeżeli gracie medyka, policjanta, mechanika albo gangstera, są to po prostu typowe frakcje, które znajdują się na każdym z serwerów i wcale nie jest to jakoś urozmaicone. Natomiast jeżeli powiecie whitelist checkerowi, że planujecie założyć własne przedsiębiorstwo albo właśnie zostać jakąś ciekawą postacią, zostać rolnikiem, bezdomnym, dziennikarzem, nie wiadomo kim, i bardzo dobrze ubierzecie to w słowa, czyli przedstawicie bardzo to dobrze w swojej historii postaci, no to myślę, że whitelist checker was po prostu przyjmie. Tak samo bardzo jest oklepane w historiach postaci, że rodzice komuś umarli, dlatego on został policjantem, ktoś kogoś zabił, dlatego ktoś został gangsterem, ponieważ poszukuje zemsty, ktoś został medykiem, bo się dobrze uczył, wiecie, no to są takie strasznie oklepane historie, ale czasami nawet najprostsza historia, taka z życia wzięta, jest po prostu o wiele lepsza niż te, które wam przed chwilą powiedziałem. No i teraz tak, kolejnym punktem, też bardzo ważnym, jest to, łączy się on po prostu z poprzednim punktem, jest to po prostu próba wyróżnienia się na tle innych osób, ponieważ na przykład, mówię to na moim przykładzie, tak? Na Noxa przychodzi do nas strasznie, ale to strasznie dużo osób codziennie. Załóżmy, że każdy whitelist checker przepyta 30 osób dziennie i przychodzą cały czas te same osoby, mówiące cały czas podobne historie, a jeżeli przyjdzie taka osoba, która się faktycznie wyróżnia, ma jakiś ciekawy plan na siebie, no to widzi ten poziom RP tej osoby, która chce po prostu zostać kimś innym niż wszystkim, ma inny po prostu pomysł na siebie, może zachowuje się też inaczej, ale pamiętajcie, żeby dla whitelist checkera być miłym, tak jak dla wszystkich osób, kulturalnym, nawet jeżeli wam się nie uda To powiedzcie tutaj: dobra, dzięki, trzymaj się, siemanko. I też właśnie starajcie się nie być sztywni dla whitelist checkerów. Pamiętajcie, że whitelist checkerzy to też są ludzie. To są po prostu zwykli gracze, którzy może nadrabiają troszkę bardziej doświadczeniem, choć nie zawsze, bo czasami są whitelist checkerzy, to są na przykład koledzy administracji, co też się często zdarza. Nie mówię, że jest złe posiadanie kolegów w administracji, bo jednak jeżeli macie kolegów w administracji, to zazwyczaj ciężko jest wam się pokłócić, a często serwery padają właśnie przez kłótnie między administracją, ale to już myślę, że to już jest temat na inny odcinek, dlatego tyle ode mnie, to są najważniejsze moje rady, zostawcie lajka, suba, komentarz. Wbijajcie na Discorda NoxRP, ponieważ już tam wbiliśmy ponad 1000 osób. Serwer, przypominam, że już wystartował. Powiedzcie, czy udało wam się wykorzystać moje tutaj rady. Pamiętajcie się wyróżniać, przygotować dobrą historię postaci, nie używać modulatoru, nie ściągać, przeczytać regulamin, przygotować się intensywnie i nie być zestresowanym, tylko podejść do tego na luźno. Trzymajcie się, siema.